Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa i dzisiaj mamy kolejne sukcesy, widzowie. Nie spodziewałem się, że tak szybko pojawią się kolejne sukcesy na tym kanale, jeżeli chodzi o moje konto, jeżeli chodzi o moją społeczność, o was, żabki oczywiście Mereza, ponieważ widzowie, dzisiaj żabki Mereza wbiły się w topkę klanów. Zobaczcie, nasz klan żabki Mereza, mamy też oczywiście Akademię Żabek, już wam pokazuję, Akademia Żaba, dobra, Boomer Merez, zanim wpiszę, to minie trochę czasu. Akademia Żaba, także pozdrawiamy każdego z Akademii, naszego ziomka kochanego, każdy jest tutaj bardzo, bardzo spoko ziomeczkiem. Oczywiście tutaj moje drugie konto tylko po to, żeby był tutaj klub. Aktualnie, widzowie, wbiłem 7,5 tysiąca pucharków, to jest pierwsza rzecz, którą się pochwalę. Wbiłem, uwaga, kolejna, widzowie, kolejna ważna rzecz, wbiłem Franka na 25 pucharków, chciałem powiedzieć, 25 rangę, na rank 25, widzowie. Myślę, że potężnie, tym bardziej, że już wam pokazuję. Taki Frank PL oczywiście, zawsze patrzymy PL. Dzisiaj wbiliśmy top świata klubu, już wam zaraz pokażę, ale mamy Franka i słuchajcie, Frank na 200 miejsce wymaga chyba gdzieś koło 200 pucharków, więc to, znaczy co ja gadam, 800 pucharków. Na 200 miejsce 870, 100 pucharków będę jako najlepszy Frank, także widzowie spróbuję, a kluby, proszę bardzo, 200 miejsce SC Team jakiś, mój gang, tutaj jakaś koza, nie wiem co to jest, pozdrawiamy każdy klub, Baryłki Daryla, fajna nazwa i mamy, zobaczcie, nad królowymi życia jest żabka Mereza, są żabki Mereza, widzowie, oficjalnie liczymy się na całą Polskę jako nasz klub, także nie polecam nikomu wychodzić z naszego klubu, kto już jest w żabkach Mereza, bo naprawdę, no, będzie to potężny klub i ja obiecuję, że też nabiję dużo pucharków, minimum 15 tysięcy w niedługim czasie, bo chcę was nadgonić, naprawdę zobaczcie, jakich tu koksów mamy. Mamy tutaj, no, każdy jest koksem, pozdrawiamy każdego, kto jest w moim teamie, dziękuję, że jesteście. Tutaj mamy Maję, Polski, Nikodem, Bartek, wszyscy, no wszyscy, ażbym nie zdążył tego wszystkiego wymienić, a przede wszystkim wbił do nas Kacpix, patrzcie, jakiś pros totalny, nie? Patrzcie zioma w ogóle, 17 tysięcy zwycięstw 3 na 3, chłop ma Zeta tutaj kartę, mega, Złoty Smok już ma zrobiony karnet, zobaczcie, 66 koła pucharów i chłop z tego co wiem jest chyba, patrzcie, Shelly 1000, tutaj Colt, co chłop robi w ogóle, jakiego my koksa mamy w klanie, nie no naprawdę, jakby tutaj serdecznie cię witam i mam nadzieję, że z nami zostaniesz, będziemy się rozwijali, to obiecuję. Ja też oczywiście swoje konto rozwinę. Patrzcie, Karla, Bu. Ej, no 305 na Piper. Chłopie, co jest? Dobra, widzowie, jestem w szoku. Jakiego my zioma mamy, nie? I nie tylko, bo naprawdę dużo koksów u nas jest. Zobaczcie, kolejny koksik. 52 tysiące, mamy naprawdę mnóstwo dobrych ludzi. Jest Oli. Oli wyszedł i teraz powrócił, także Oli, mam nadzieję, że z nami już zostaniesz. Słuchajcie, każdy, kto tu jest z nami, God, Wiktor, Kotek Pogromca, każdy, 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 kto jest z nami. Mam nadzieję, że już nie pójdziecie gdzie indziej do jakiejś konkurencji. Musimy się trzymać i wbijać jak najwięcej pucharków. I ja to właśnie zrobię. Jak widzicie, seria 9 i mamy 188 miejsce nie na świecie, ale do topkę świata polskiego, co nie? Więc generalnie topka świata polskiego jest nasza. Zobaczcie tutaj moje konto, 10 tysięcy lecę nabijać. No i słuchajcie, no na razie wygląda to ok.
I przypominam, że mamy konkurs na takiego Barleya, skina do Barleya za 79 klejnotów, widzowie. 10 takich skinów rozdaję na moim Discordzie. Wystarczy wbić, link macie w opisie do mojego Discorda, Żabek Mereza. Wbijacie i wchodzicie na kanał losowania i wchodzicie troszkę wyżej, bo tam są też losowania do Toilet Tower Defense i w ogóle do wszystkich gier. Mamy mnóstwo losowań na Discordzie, także zapraszamy też na losowanie na tego skinka. I widzowie, pokażę wam, jak gram przy okazji Jackie, bo teraz na niej nabijam pucharki i serio, mega przyjemnie się nią gra. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, o tym nie mówiłem, suba z dzwonem, widzowie, bo jest naprawdę dużo fajnych rzeczy. Jeżeli chodzi o Brawl Starsa, w ogóle mega fajne jest to, że mamy codzienne prezenty. Zaraz o nich powiem, ale najpierw rozwalmy tego Edgara. Pum, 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 pum. Mam teraz, słuchajcie, nową gwiezdną moc, że dostają obrażenia ci, którzy mnie biją. I zobaczcie, on się teraz obija w momencie, kiedy mnie bije. Mega OP. No Jackie jest naprawdę OP. Albo macie tą gwiezdną moc, gdzie jest chyba 20% mniej obrażeń, że ma twardy kask, coś takiego. Albo to drugie, czyli właśnie, że odbijamy obrażenia we wroga i on też otrzymuje obrażenia. Czyli wiecie, jak on nas bije, to po prostu otrzymuje obrażenia. Mega OP. Dobra, zbierzmy ich i cyk, cyk, cyk tego Mortisa. Dawaj, dawaj tutaj tego Edgara. Dawaj Edgara, dawaj Edgara, lecimy, lecimy z Edgarem. Dobra, mamy go. Widzowie, lecimy, lecimy do przodu. I raczej nie zdążę, no jest to niewykonalne, ale dobra, spokojnie. Dajmy piłkę tutaj. Ja myślę, że nawet ich obiję. Dobra, dobra. Niech oni się obiją o mnie. <laughs> Mega OP. Zobaczcie, co ta Jackie potrafi. Że dla mnie ona jest mega chorą postacią. Naprawdę, mega OP postać. Jeżeli chodzi o Jackie, bardzo, bardzo fajna. Dobra, dostał na łeb. O, tutaj jeszcze się wyleczył. Dobra, szybciutko, szybciutko. Nie, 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 gdzie z tą piłką? Do widzenia, panie. Nie ma z tą piłeczką. Zobaczcie, jak można męczyć na Jackie, naprawdę. Ja mam wrażenie, że ja ich mega męczę. Oni odbijają swoje jakby obrażenia, zadają też w siebie, nie? Jakby mnie biją, ale w siebie zadają te obrażenia. Mega OP, totalnie. Patrzcie, normalnie ich porozwalałem. Ten Spike powinien wlatywać. Myślę, że nie powinien się bać, tylko lecieć tam, jak ja się wbijam pierwszy. Mam troszkę taką wystraszoną drużynę, mam wrażenie, widzowie, bo serio, ja to bym totalnie już ograł tą grę i nawet dalej nie grał, bo serio, to jest tak prościutkie do wygrania. Patrzcie, ja sobie lecę i po prostu tu rozwalam. Dobra, lecimy do przodu. Teraz tak, weźmy sobie Speeda. Dobra, walnijmy go. O nie, rozwaliłem. Dobra, wiecie co? Lecimy do tyłu. I zróbmy tak, że walniemy tego Edgara, bo on jest mega wkurzający. I teraz przejdźmy tutaj. I zaraz ich ogarniemy, widzowie. Ja ich złapię, dobra. Łapiemy tego Mortisa. Mamy go i teraz tak, no musimy to dobrze rozegrać, to na pewno, widzowie. Oni nie mogą mi tu nic zrobić, więc tak naprawdę patrzcie, co się dzieje w tym meczu. Wy widzicie ten mecz? Ja totalnie ich męczę, mam wrażenie. Serio, jakby totalnie jestem tutaj ziomem, który męczy tych, do tych wszystkich ziomków przeciwników, tak? Dobra. O nie, niedobrze.
Okej, dobra, nie rozwalę go. Dobra, rozwaliłem go. Ja, widzowie, co tu się dzieje? No jakby moi ziomkowie troszkę bardziej aktywnie brali udział w tej grze. No myślę, żebyśmy to ograli. Troszkę ten Spike, mam wrażenie, że się boi za bardzo, wiecie? On taki wystraszony jakiś jest ziomek. Dobra, rozwalamy ich i lecimy. Dobra, i odpalamy. Cyk i pół, Merezi, gol! Widzowie, jak widzicie, chyba całkiem dobrze gram po tej, że tak powiem, po tych pierwszych moich... No, dużo czasu minęło, 111 koła obrażeń. Nie, Spike dużo zadał. Dobra, to ja nie widziałem po prostu, to przepraszam, Spike. To jednak dobrze grał. Powiem wam, że nie widziałem tych jego obrażeń po prostu. Dobra, to teraz tak, jeżeli chodzi o naszą zwycięską pasę, to dyszka i patrzcie to, jeżeli chodzi o sklep, widzowie, pamiętajcie, żeby odbierać chiński Nowy Rok i słuchajcie, jako ostatni będzie Legendary, będziemy mieli tutaj legendarny Star Drop, kolejny. Za darmo mamy też 888 podwajacza PD, dzisiaj były klejnoty, także odbierajcie klejnoty i mamy niosącą flagę Piper. Jest mega, mega ładna, widzowie, nie, może kupię później, na razie jeszcze nie biorę. Ale patrzcie, w tym pakiecie dostajecie tak jak było z Poco. Poco miał taki pakiet i mamy ikonkę gracza, patrzcie, stópka. Także dla stópkarzy tutaj, no piękna kobieta, <laughs> widzowie. Normalnie, podrywamy chyba. Nie no, w każdym razie, patrzcie, 200 monet za darmo, tu mamy taki spray, także wiecie, to Merezik sobie żartuje. Punkty mocy 2750, drop star razy 5, za darmo kolejna odznaka, 100 monet, 2,5 koła, 2000 widzowie podwajacza PD i legendarne za darmo. Ciekawe, dobra. To ja myślę, że w następnym odcinku sobie ją, widzowie, odblokujemy, ale dzisiaj przetestujemy, jako że jest nowa, no to wiadomo, wszystko musimy przetestować i w tym odcinku chciałbym jeszcze przetestować każdą postać. Pokażcie mi, jak ona wygląda w grze. Uuu, dobra, widzowie, ej, to fajnie wygląda. Troszkę ją ulepszyłem też, jeżeli chodzi o moją Piper. Nie jest najlepsza i ja też nie jestem nią najlepszy, ale widzowie, staram się, żeby było coraz lepiej. Dobra. Więc na pewno kiedyś na niej też będziemy wbijali pucharki. Na najdalszy zasięg ona robi ile? Czekajcie, stańmy tutaj. 3060, no dobra, całkiem spoko. A walnijmy tutaj wszystkim, jak to wygląda? Czekajcie, pyk na parasolkę, a to takie bębenki rzuca. <laughs> Dobra, i cyk, kolejna tutaj, siup. Ej, no pięknie, pięknie, naprawdę, patrzcie, kolejne bębenki i tego tutaj zastrzelimy, i cyk, i teraz na bębenkach lecimy pu, pu, pu. Nie, fajna, fajna postać, naprawdę, na blisko 800. No wiecie, to jest snajper, więc im dalej, tym lepiej. Czy skin jest ładny? Jest mega śliczny, jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Czy on mnie w ogóle bije, ten ziomek? Tak, on jest od bicia, no ale to tak naprawdę ja go mogę poza mapą trafić i tyle. I cyk, i lecimy do niego. Uuu, dobra, widzowie, kończymy się bawić, chłopasz odleciał. Bardzo fajny skin. Ja bym wolał tą, wiecie, którą ja wam już mówiłem, nie pamiętam jej nazwy. Ona taka była z pakietu chyba detektywistycznego, coś takiego, no ale na pewno bym ją chciał, nie? Bardzo, bardzo. Kła jeszcze nie testowałem, morderczego, więc zobaczmy, jak ziomek wygląda. No kieł chyba nie był testowany, ja w ogóle kłem nie grałem, wiecie, ja nie umiem grać. On chyba rzuca butem, jeżeli dobrze rozumiem, czekajcie. A, dobra, ten bucik leci, cyk, cyk, dobra, czyli bucik leci.
Im bliżej, tym więcej bije, tak? A co na ulcie robi? Widzę, że się tak... Okej. A, czyli kopa kolejnego. Dobra, czaję, czyli możemy się chyba na ulcie jakby tak i odbić? Tak, w jednego i drugiego, dobra. No i to powiem wam, że ten kiełek, no, jest całkiem potężny. Dobra, więc mamy takiego skinka, widzowie. Pewnie już testowaliście, ale ja też chcę taką reakcję zrobić moją na to wszystko. Antywirusa też nie testowaliśmy, chyba. Jeżeli nawet testowaliśmy, to już nieważne, widzowie, w tym odcinku wszystko przetestujemy, także naprawdę ten karnawał, znaczy ten karnawał, Lunar New Year Event oczywiście, nie tyle karnawał, chociaż karnawał też jest, bo mamy Piper karnawałową, okej, i walnijmy tutaj ulta, nie, ja już go testowałem chyba, dobra. Także widzowie, jeżeli chodzi o tego antywirusa, no to jest taki wirus ośmiobitowiec, tylko antywirus, no tak naprawdę przekolorowany i tyle. Także czy się opłaca jakoś mega? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Na pewno Orochi, Orochi, nie wiem jak to czytać. Edgar jest fajny, mamy tego Miko oczywiście nowego, patrzcie, Wukong Miko, także zobaczmy, ale to jest wypróbuj zadymiarza. To ja nawet nie przetestuję ubrania, bo nie mam zadymiarza jeszcze nawet. Dobra widzowie, zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, żeby pokazać siłę. Jak widzicie tutaj klan przepiękny, mega potężny. Naprawdę jesteśmy w topce, także trzymajmy tak dalej. Wbijajcie pucharki widzowie, którzy są ze mną w klanie. W Akademii też, bo Akademia może kiedyś też się dostanie do topki, kto wie. Wiecie, siła jest w tym, żeby cały czas grać i zdobywać pucharki. Nawet jeżeli idzie gorzej, to i tak w końcu pójdzie lepiej. Prosta sprawa. Mamy El Primo i ziomka krokodyla. Widzowie, ogólnie, jeżeli chodzi o tą gorącą serię, to ostatnio właśnie wszystko wygrywałem, ale teraz to się boję, bo kieł będzie naprawdę mocny, wiecie? O, ten się tam coś odpalił z czymś, okej. Dobra, odpalmy się. I lecimy w nich, lecimy. Dobra, rozwaliłem, no ale niestety nie wszystkich. Moi ziomkowie na razie tak stoją i się zabierają do tego bardzo powoli. Także no, widzicie, ja wolę sobie od razu przyszarżować. Jackie jest mega potężna, bo wiecie, możecie się rzucić i totalnie to ograć. No to akurat Jackie jest fajna. Dobra, walnijmy sobie tutaj. O, jak on mnie bije, to oczywiście ja go też biję. To jest bardzo mocne, wiecie? Ta gwiezdna moc jest mega, mega potężna. Serio, jest bardzo, bardzo dobra. Dobra, odpalmy się tutaj. I odpalmy ten ult. Odpalmy ulta. O, dobra, troszkę ich rozwaliłem, ale nie do końca. Dawaj, krokodylek! Nie, gościu, dawaj w niego, dawaj, bo on zaraz podejdzie z tą piłką. Szybko, szybko, lecimy. Bo zaraz, widzowie, będzie problem, szybciutko. No wiedziałem, że jak będzie kieł, to no kieł ma to do siebie, że on jest bardzo, bardzo tankowaty. Tak jak i ja na tej Jackie, nie? I to serio jest mega ciężkie do ogarnięcia. Zresztą jak mamy El Primo, no El Primo nigdy nie był jakiś mega potężny, przynajmniej dla mnie. Wiecie, ja uznaję, że El Primo ciężko się gra. I właśnie o to mi chodzi. Nie chodzi mi o to, że ten, kto tym gra, to jest słaby, tylko po prostu bardzo ciężko tym El Primo jest grać i według mnie, no, nie opłaca się tak za bardzo. Ale no wiadomo, każdy ma swoją postać też tutaj. Okej, odpalmy się. Ten mi tu przywali, ale ja im przywalę. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy. Mamy to, mamy to, dobra.
Odpalmy się ultem. Wierćmy się w niego, dawaj, dawaj, strzelaj gola, El Primo, El Primo, dobra, El Primo coś tam robi i tak, nie? To nie jest tak, że on jest słaby, znaczy słaby jako postać dla mnie, ale wiadomo, gościu dobrze gra. I teraz tak, lecimy tutaj, znaczy mi się wydaje, że dobrze gra, nie wiem, no prosem to może, <laughs> no ja na pewno też nie jestem prosem, więc wiecie, ale na pewno gra przyzwoicie, dobra, odpalmy się, odpalmy, o, ale dostałem, o Jezu, dobra, teraz to naprawdę dużo dostałem. Wiecie co? To jest moment, w którym powinienem złapać piłę, czyli zrobić coś takiego, wyrzucić tą piłkę, i tylko po to, żeby nie trafili bramki, ale i tak trafią bramkę. No widzicie, starałem się bardzo mocno, no ale mam wrażenie, że tutaj moi ziomkowie troszkę za mało robili, ale no nie wiem. Zobaczymy, może jeszcze się uda, aż mi się klawisze zepsuły, nie mogłem się poruszać, co jest? Dobra, teraz to ja odwaliłem. Także wiecie, jak ja odwalam, to ja też się przyznaję, jak najbardziej. No i teraz zobaczmy, no powiem wam, że mamy mega lipę, ale ziomki w ogóle... A, bo oni pilnują piłkę teraz tylko, o to cwaniaczki. Dobra, no to powiem wam, że nieźle. Okej, odpalmy tutaj ulta. Dobra, lecimy, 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 nie zdążę, widzowie, no. Już bym to miał, odpaliłbym, wiecie, ze spacji bym poleciał, czyli z tego ulta i na pewno by siadło. 90 koła obrażeń, nasz krokodyl zrobił 15 koła, a 25k mamy na El Primo. Widzowie, powiedzcie mi, w takim razie dlaczego to przegrałem? Chyba wiadomo, tutaj od razu widać. A patrzcie tutaj, 63 tysiące krokodyl przeciwny w porównaniu z naszym 15, 72 tysiące chłop, ja 90 tysięcy zrobiłem. Także, widzowie, szczerze, nie zagrałem źle, naprawdę. To, że mi spadła ta gorąca seria, no to niestety dobrało słabszych graczy. Nie mówię, że oni są jacyś, nie wiem, najgorsi, ale przyjmijmy jedno, serio, widać po statystykach, kto się najbardziej stara, nie? Jakby też nie chodzi tylko o obrażenia, chodzi o to, jak się wbija piłkę, wiadomo, no ale te obrażenia moje dużo robią, bo ja naprawdę, no, mogę odstraszać przeciwnika i to dużo daje, co nie? Także to też nie jest tak, że jak ja nie, że ja robię obrażenia, to to się nie liczy. No pewnie, że się to liczy. Dobra, rozwaliłem Edgara, znaczy Edgara rozwalił ten nasz Dynamike i fajnie, bo przez to, że się odbijały obrażenia we mnie. Okej, i lecimy do przodu, lecimy, lecimy, lecimy. No niestety, tamten mecz był moim zdaniem bardzo ciężki do wygrania. Serio, to było takie mega, mega ciężkie, już widziałem od początku. Dobra, rozwalmy tego. Lećmy dalej, tu miny są. Rozwalmy tego Bu. Odpalmy też tutaj się w Edgara. Okej, dawaj piłę, dawaj piłę. No teraz to będzie troszkę lipa. Dobra, no tu Dynamike się odpali, to raczej bym wolał po prostu z tą piłką uciec i tyle. Dajmy sobie tą piłę do przodu. Teraz rozwalmy Edgara. Ojeju, dobra, powiem wam, że ten Dynamike bardzo ładnie rzuca. Ten nasz troszkę mniej. No i dlatego chyba przegramy znowu, dobra. Wiecie co? Jakoś, dobra, postaram się to jeszcze tutaj zrobić tak. Nie, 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 dobra, mamy piłkę. Ja nie mogę, powiem wam, że myślałem, że chłop trafi, naprawdę. Co to było w ogóle? Dobra, odpalmy ulta. I mamy ich, mamy ich, dawać, dawać, dawać. Gdzie on jest? Ej, zniknął nagle. Ale mógł iść tym Darylem, ja bym mu podał ultem. Czemu on ze mną idzie? Dobra, lecimy i wbijamy się po prostu, myślę, w bramę, nie? Dobra, spróbujmy się wbić po prostu w bramkę, widzowie. Dobra, mamy to. I właśnie czasami lepiej zamiast się bić, po prostu lecieć z tą piłką w bramkę i do widzenia, co nie? Dobra, odpalmy sobie ulta.
Już myślałem, że trafi ten Bu, nie? On tak odpalił tego ulta. Znaczy z ulta użył, czyli wiecie, jakby jak kopniecie z ulcika, to mega, mega daleko leci i w ogóle, więc to wiadomo, że to jest OP. Dobra, rozwalmy tego Dynamajka. No i ładnie, i tutaj drużyna, widzowie, zobaczcie, jak jest źle, no to wiadomo, że mówię, że ktoś gorzej zagrał, ale tutaj, mimo że mieli mało obrażeń, ja porobiłem obrażenia, 20 ranga, to i tak właśnie dobrze mi się z nimi grało, rozumiecie? Jakby tu nie chodzi też tylko o obrażenia, ale widać, kiedy ktoś gra, no za słabo, żeby wygrać, nie? I wtedy no po prostu przegrywacie. Chyba że to przez was, no to też inna sprawa. Ja też często potrafię coś zepsuć, no ale wtedy mówię, nie? Także 20 ranga na Jackie, mamy widzowie kolejne rangi, tutaj nasz bananowy Colt, wszystko idzie do przodu, nasz klan też idzie do przodu, jak widzieliście, mamy klub w lokalnie PL 100, 189, przegonił nas ktoś. Najgorzej, co tu się dzieje? Ktoś wyszedł? Nie, po prostu nas przegonili. Dobra widzowie, także pełna mobilizacja i lecimy po wyższą topkę.